Targi w Genui to jest impreza międzynarodowa, ba, w zasadzie nie tylko dla całej Europy, ale również dla całego świata. To jest okazja do pokazania wszystkich produktów, ale także nowości.
A to żadne novum, ale miło się podnosi, że popyt na silniki o dużej mocy rośnie. W końcu jak rośnie, to wszyscy są zadowoleni, a wraz z popytem i wzrostem mocy łodzie dostają większego szwungu, muskulatury i krzepy. Nowoczesne jednostki z outboardami podejmują z sukcesem rolę wołów roboczych nie do zarżnięcia, rączych gazel czy zabójców gepardów. Takie życie. W tej wielowymiarowej rywalizacji uczestniczy lider na rynku firma Suzuki, która sukcesywnie rozwija linię modelową motorów zaburtowych, wzbogacając ją co roku o nowe technologie i usprawnienia. A to jest istotne dla większości potencjalnych kupujących, że technologie wdrażane w tzw. flagowych motorach są w krótkim czasie przenoszone do silników o mniejszych mocach.
W przypadku Suzuki oczywiście zaczynamy od silników 2,5 konia i idziemy sobie tymi maleństwami do coraz większych pojemności, coraz większych mocy, a na końcu mamy premiery, czyli silnik 300 BMD i silnik 350 koni AMD, plus nowość, technologiczna nowość tego sezonu, czyli Steer by Wire, zintegrowany system do sterowania łodzią motorową za pomocą joysticka. Filozofia Suzuki jest bardzo prosta. Dopracowywać swoje produkty krok po kroku do perfekcji po to, żeby zadowolić klienta. I oto dowód. Flagowa jednostka, silnik serii 350 AMD. Warto wiedzieć, że spośród wszystkich silników produkowanych przez Suzuki, w tym motocyklowych i samochodowych, to jest jednostka o największej pojemności, która ma ponad 4 litry i 6 cylindrów. Oczywiście V6.
This is the new Suzuki DF350 AMD. This is a new version of the engine, the most important engine for Suzuki is the new steering system that now is integrated inside the stand. And then the second news regard the lower unit that is completely reviewed and now is more smaller and more hydrodynamic comparing the previous one. This allow to increase 2% the speed and reduce the consumption.
Dokładnie uzyskano opływowość o 4% większą w stosunku do poprzednich wersji 350. Ta wartość procentowa może się wydawać niepozorna, ale dociekliwi wychwycą na rysunku, że inżynierowie Suzuki wykonali skok technologiczny i pewnie na tym nie koniec.
Zresztą dzięki zmodyfikowaniu skrzyni przekładniowej zmniejszyła się także ilość oleju w obiegu o całe 0,4 litra. Suzuki poprawiło cyrkulację tegoż oleju. Mniej oleju, lepszy system cyrkulacji i za tym idzie niższa temperatura smarowidła. A za tym idzie dalej dłuższa żywotność silnika zapewne. Oczywiście oba premierowe silniki dziedziczą komplet zaawansowanych technologii. Żeby wymienić wszystkie, trzeba by było nagrać oddzielny materiał, dlatego wspominam kilka moich ulubionych, do których należy m.in. system spalania ubogiej mieszanki, podwójna propela, podwójny wlot wody chłodzącej, redukcja hałasu, bezkluczykowy system zapłonu i tam jeszcze parę innych, ale także, choć nie tylko, filtr mikroplastiku.
Mikroplastik to zagrożenie dla nas wszystkich, dlatego że cząstki plastiku, które znajdziemy w wodzie mórz i oceanów całego świata, są spożywane przez ryby, a później my zjadamy ryby i krótko mówiąc, sami się podtruwamy. Dlatego Suzuki kilka lat temu zaczęło pracować nad takim rozwiązaniem. To jest filtr, który pozwala odsączyć ten mikroplastik z wody. Rozwiązanie zostało wdrożone w najnowszych silnikach Suzuki 100, 115 i 140 konnych, czyli czysto teoretyzując, gdybyśmy mieli tylko takie silniki, moglibyśmy skutecznie oczyścić wody całego świata.
Mamy jeszcze opcję ribów i pontonów. Jest to wydzielona marka Suzumar. Pontony zaczynają się od 2,5 metra, skończywszy na ribach, które zbliżają się do 6 metrów. Marki Suzumar i Suzukino jeszcze na chwilę obecną na rynku polskim nie ma. Natomiast mamy nadzieję, że w przyszłości ta sytuacja ulegnie zmianie. Do pontonów, jak i ribów możemy montować silniki począwszy od 2,5 konia, a skończywszy na 40, 50 czy 60 koniach, w zależności od tego, jaką potrzebę będzie miał użytkownik.
I my mamy nadzieję, że obok aut, skuterów, motorów, silników do łodzi będzie można w niedalekiej przyszłości w rodzimych salonach Suzuki Marine kupić łódkę i silnik spod jednego brandu lub, jak kto woli, spod jednego dachu.